Cześć, czołem, ja nazywam się Kerlik, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Prince of Persia Warrior Within. A, nagrałem już jeden odcinek dla was. I już doszedłem, już przeszedłem ogród, ale okazało się, że nie włączyłem nagrywania e, mikrofonu. Także Kerlik, brawo dla ciebie i musi przechodzić wszystko od nowa. A wszystko oczywiście dla was. Także po prostu jestem geniuszem dzisiaj. E, oczywiście musiałem się zorientować o tym, musiałem się zorientować pod sam koniec odcinka, gdy już sobie, już miałem się z wami żegnać, tak sobie myślę, hmm, chyba Kerlik nie włączyłeś tego mikrofonu. No i rzeczywiście okazało się, że nie włączyłem. Znaczy nie włączyłem programu, który miał nagrywać. Dobra, pierdzielę te kruki. No to w dupie. Nie ma to tak naprawdę znaczenia. Czy ich zabiję, czy nie zabiję. <clears throat> Whatever. Nie jest to istotne w tej grze. O.
Unfortunate that I must dirty my hands on the likes of you. Fall back! Send for reinforcements!
No okej. Okay. Idziemy dalej. Już teraz jakoś jestem wypalony, jeśli chodzi o komentowanie, bo bez sensu gadałem <laughs> przez prawie dwadzieścia minut. No ale dobra, przynajmniej wiem, że mniej więcej dwadzieścia minut zajmuje dojście, przejście tej, tego etapu i dojście do sali tronowej.
I have faced far worse than the likes of you.
Dobra. Nie ma co z wami gadać. Teraz zrobię to tak wszystko na speedzie, <clears throat> bo już mam dość tego etapu. Przechodzenie drugi raz tego samego nie jest tak ekscytujące, w tak krótkim czasie przynajmniej. No dobra, tu niby można pobiec z innej strony, olejemy ten zapis, bo to nie ma sensu nawet tutaj marnować czas. Niestety nie mogę tego pominąć, jaka szkoda. A już tutaj byłem. Na szczęście ta animacja nie jest specjalnie długa. Okej, weźmiemy sobie topór. W ogóle tu mamy taki jakby system skradania się, jak widać możemy go do niego tak podejść. O, o, skradam się. Dobra. Olejemy go, tu sobie już ustawimy odpowiednim, pod odpowiednim kątem.
Fall back! Send for reinforcements!
Żeby tamten kombos był skuteczniejszy, jak widać. Przy tamtym kombosie zabiliśmy gościa za jednym razem, a tutaj musieliśmy jednak go jeszcze dobić. Dobra, otworzymy sobie artwork. Jedna baba drugiej babie. I tak dalej. No teraz to idzie zdecydowanie szybciej. Mamy dopiero już trzecią minutę nagrania ponad. A już jestem w tym miejscu. Tam na górze jest jeszcze live upgrade. Tak swoją drogą. Który zaraz sobie podniesiemy. Musimy to przestawić, aby móc się dostać jeszcze tam dalej. What the fuck. S M S mi jakiś doszedł. Mam nadzieję, że nie było słychać pik tego pikania takiego charakterystycznego jak telefon yy, napierdziela po głośnikach czasem. Gdy przychodzi S M S albo jak ktoś dzwoni. No ale dobra. Dobra, ty sobie książę tutaj przesuwaj dźwignię, a ja sobie przeczytam, co mi tam doszło. Aha, no dobra wiadomość, dobra. Później odpiszę. Okej. W ogóle zacząłem, jak pewnie zauważyliście, nagrywać Fallouta jedynkę. To była moja pierwsza seria, którą grałem w ogóle, w, którą pierwszy, pierwsza seria, którą nagrałem na mój kanał. I porzuciłem ją bardzo, bardzo wcześnie, po paru odcinkach, znaczy po kilkunastu. Tam jakoś nagrywałem trochę inaczej wtedy. I też dosyć krótko, bo tam chyba piętnaście czy dwadzieścia minut te odcinki miały. Nie usunąłem ich, zrobiłem je jako prywatne, ustawiłem je jako prywatne, ponieważ no, jakość dźwięku jest tam cholernie straszna i w ogóle jakość mojego komentarza jest słaba i tak dalej. W ogóle mam bardzo, bardzo dużo zastrzeżeń do tamtego. No, walić to już. Mam dużo zastrzeżeń do tych moich pierwszych filmów, więc je pousuwałem. Znaczy nie pousuwałem, tylko zrobiłem je jako prywatne. To nie jest to czego, coś, czego można by się wstydzić, ale nie jest to też coś, czym można by się pochwalić i trzymać na YouTubie, gdy ma się już taki dosyć w miarę rozwinięty kanał jak mój. Gdy ma się już dziesięć tysięcy widzów, no to trochę szkoda mi trzymać filmiki, które mm, przypominają jakością gościa, który dopiero zaczyna. I nie ma za bardzo pojęcia o programach, ani o YouTubie, ani tak dalej. Tak jak ja to miałem, <clears throat> tak jak to było na początku ze mną. Znaczy, gdy już miałem, gdy, gdy zakładałem kanał, jeszcze coś tam nie było źle, bo coś nagrywałem dla innych kanałów.
Dziwi mnie, że się nie zabiłem, ale dobra. Bo część osób może mnie kojarzyć z takiego kanału jak Grasz kropka org. Tam nagrywałem <clears throat> jakieś zapowiedzi gier, recenzje i takie inne pierdoły. Ale już się tym nie zajmuję, bo przestał mnie to kręcić. Wolałem się skupić bardziej na sobie niż na... W ogóle chciałem porozmawiać o czymś innym. E... Chciałem pogadać o tym, czy może to nie wiem, czy to jest dobre miejsce na to rozmawianie o LoLu. Może to akurat poświęcę ten temat na odcinek, gdy będę grał w LoLa. To sobie pogadam o tym. Bo niekoniecznie pod tym odcinkiem takie osoby pod Prince of Persia będą osoby, które oglądają LoLa. Znaczy, pewnie będą, bo to mój kanał głównie zajmuje się LoLem, ale e, dźwignia jest dobrze ustawiona. Dobra. Wszystko jest ok. Można tak jakoś inaczej zrobić. Albo i nie. Dobra, nie będę kombinował, bo to przedłużam tylko czas. Okej. Dobra. Teraz wystarczy to ładnie ustawić i mamy gotowe. I przeszliśmy ogród w tym momencie, z tym, że jeszcze musimy zwrócić się do, do tego wejścia, z którego przeszliśmy. I właściwie sobie zakończymy rozgrywkę w ten, ten odcinek. Hmm. Fallouta zacząłem przechodzić z tego względu, że zacząłem oglądać let's playe e, takiego gościa, Tommy G się nazywa, polecam wam bardzo. E, niestety gość już nie nagrywa, ale ma taki komentarz, jaki ja lubię, to znaczy gość, gość mówi spokojnie, e, nie tak może dynamicznie, nie podnieca się, raczej nie podnieca się, kurczę. Mm, nie ekscytuje się tak, aż tak mega jakimiś głupotami. To jest fajne, ale oglądanie odcinków oglądanie odcinków, gdzie koleś cały czas krzyczy, czy coś, dla mnie jest dosyć mm, nużące po jakimś czasie. Ja bardziej preferuję taki spokojniejszy styl mówienia.
Zapewne to też widać po mnie, bo ja też niespecjalnie jestem osobą, która komentuje jakoś bardzo żywo te swoje poczynania w grach. Po prostu tak wolę, jestem spokojniejszą osobą i nie będę wymuszał z siebie jakichś mm, reakcji, które nie są tak na dobrą sprawę prawdziwe. Czasem się ekscytuję, to prawda, no ale jakąś fajną sytuacją w LoLu. Ale no, tak jak mówię, nie jest to coś, co mnie jakby jara. Do oglądania, tak swoim przynajmniej. Okej. Dlatego takie ja w ogóle też jak nagrywałem moje pierwsze odcinki z Fallouta, to bardziej byłem właśnie mm, zainspirowany przez takie osoby, które prowadziły te let's play spokojnie, które mówiły tak, no ciekawie opowiadały o grze czy coś, niż tak po prostu darły ryja jak niektórzy youtuberzy. Ale jak mówię, no mm, bardziej z tego co wiem, no to bardziej popularne jest jednak e, robienie jakiegoś tam show, czy show, no nie wiem jak to nazwać, takiego... Hmm, nie mam do tego słowa. W ogóle w polskim brakuje często czasem jakichś słów, które byłyby takie pasujące do tego, co chce się powiedzieć. Więcej słów w angielskim takich hmm, opisujących. W jednym słowie można w angielskim powiedzieć coś, co w polskim trzeba by powiedzieć w kilku słowach i to jest takie bez sensu. Dlatego bardzo lubię angielski. W każdym razie zszedłem z tematu. I nie mogę do niego powrócić, ponieważ już o nim zapomniałem. Już mi wypadł z głowy, o czym to ja mówiłem. O, nie wiem, czy zdążę teraz. A, zdążę. Eee, dobra, musimy się przejść. Tutaj po tym, po tym drążku tam troszkę dalej, dobra. I teraz tak. Właśnie nie chodzi mi o show, o robienie show, bo ciężko jest zrobić show, gdy gra się w grę. No to jest raczej yy, myślę, że wykonalne, ale raczej trudne do zrobienia. Trzeba by już mieć naprawdę niezłą, niezłą gadanę. Na YouTube można to zaobserwować. Na przykład takim przykładem jest PewDiePie, który można nawet stwierdzić, że robi jakiś show. O, PewDiePie to jest właśnie taki przykład, który mogę poruszyć, bo to jest, powiedzmy, youtuber, z którym nigdy nie będę miał styczności, ani który nie zacznie się na mnie burzyć. Czy PewDiePie'a bardzo lubię, to też to nie chodzi o to, że go nie lubię. Ale właśnie to jest taki styl, o którym mówię, że Koleś się wydziera w swoich filmikach i tak dalej. I to jest fajne. Ja to lubię to oglądać, tylko mm, nie na dłuższą metę. Można to, mogę to sobie obejrzeć raz czy dwa, mm, raz na jakiś czas. Nie mógłbym tego oglądać dzień w dzień, bo bym, no nie wiem, no nie odpowiada mi po prostu taka forma do oglądania non-stop. Bardziej, szczególnie, że ja lubię sobie włączyć jakiś let's play do snu, no nie? Sobie idę spać yy, i odpalam <clears throat> takiego gościa Tommy G, który spokojnie coś tam mówi i no nie wiem, taki głos mnie po prostu usypia i to jest zajebiste. Ale no, no nie każdy ogląda akurat tego do, do takich filmów do usypiania. Takie wydzieranie się, to nie lubię, mm, znaczy wydzieranie się, takie bardziej mm, intensywniejsze, intensywniejsze filmy na YouTube, takie bardziej dynamiczne, może z takim szybszym komentarzem to lubię mm, jakby już oskryptowane, to znaczy, no wiecie, no już napisany scenariusz jest.
The Dahaka. It has learned to find me in the past. I don't have time for this.
Lubię tu minę księcia, taki zdziwiony. No i dobra, tu widzimy, że tu zabił tego potwora, którego spotkaliśmy parę razy i z którym nie mieliśmy nawet styczności porozmawiać, ani nic takiego. I nie, nie znaliśmy w ogóle jego zamiarów, ani... I to jest takie fajne. E, dobra, jesteśmy już prawie przy końcu tego, zagrajmy. Chociaż z drugiej strony... Nie, bo jak y, już... Nie, muszę skończyć niedługo ten odcinek, bo... O czym to ja mówiłem? No właśnie, że lubię takie bardziej dynamiczne komentarze czy coś. W przypadku recenzji, zapowiedzi, e, takich krótkich materiałów nie gameplayowych. A tak jak mówię, co kto lubi, bo na przykład Angry Video Game Nerd albo Angry Joe Show to są właśnie fajne, fajne filmy, które można sobie poglądać. No niby te czasem są długie, ale około dwudziestu minut, dziesięć, to w zależności od tego, co tam, jaki to filmik oglądamy, ale no nie jest to coś, co się powtarza, tak? Powiedzmy, nie jest to zagrajmy z Prince of Persia, gdzie człowiek musi, musiałby mieć nawijkę przez cholerne trzydzieści czy pięćdziesiąt odcinków. Dlatego preferuję po prostu w takim przypadku spokojniejszy komentarz.
Time is running low. You ready? I've been thinking, Kaileena. There is little for you on this island, and there will be less still once I've stood before your mistress. Come with me to Babylon. You'll have a chance to begin a new life, free from the evils of this place.
Mm, I'm sorry, Prince, but I cannot take you up on your offer.
No, przykro mi, książę. Nie poruchasz. Dobra. Dzięki wam wszystkim za uwagę. E, to był kolejny odcinek i zaraz sobie tu jeszcze zbierzemy artworka, o którym zapomniałem. Gdzie on tu jest? A nie, nie zapomniałem, okej. Myślałem, że nie wziąłem go wcześniej. Także dzięki wam wszystkim za uwagę, ja sobie tu zaraz zapiszę i się z wami żegnam. Do usłyszenia następnym razem, trzymajcie się, może dajcie mi też znać, jakie wy odcinki preferujecie, czy bardziej takie spokojne, w moim stylu, gdzie ja no, staram się raczej mówić tak płynnie, ale jednocześnie hmm, znowu brakuje mi słów. Uczę się tego bardzo, staram się tego nauczyć, żeby mówić do was jak najbardziej płynnie i myślę, że zrobiłem spory postęp. Ale dajcie mi znać, jakie wy bardziej wolicie odcinki w stylu moim, czy jakiegoś gościa Tommy G, którego możecie znaleźć i bardzo wam polecam. Niestety nie nagrywa już, ale to, co ma na swoim kanale, jest jak dla mnie zadowalające i bardzo fajne. Także jak ktoś lubi zagrajmy w stylu, jakim ja prowadzę, albo w jakim prowadzi ktokolwiek inny, w takim spokojnym stylu, no to polecam tego gościa. Kurde, i cały czas tworzę jakieś dziwne mieszanki tych zdań i w końcu nie wiem, co chcę do was powiedzieć. W każdym razie dajcie mi znać, czy wolicie taki spokojny komentarz, czy bardziej dynamiczny, jak, nie wiem, na przykład Rojo, czy... O, to jest dobry przykład. Rock i Rojo. Rojo prowadzi tak bardziej właśnie żywo, e, śmiesznie momentami e, i tak dalej, a Rock jest taki spokojny, koleś po trzydziestce z dzieckiem i tak dalej. I to jest właśnie takie fajne, fajne porównanie, które można, co wy wolicie, Roya czy Rocka? Powiedzmy, może nie Roya czy Rocka, tylko bardziej chodzi mi o ten styl prowadzenia swoich materiałów. Dobra, to tyle. Dzięki wam wszystkim. Do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, na razie. Cześć.